Cześć, z tej strony Paweł z Kawasaki Tłokiński Łódź. Często spotykamy się z opinią, że Ninja 1000 SX ma średnio estetyczny wydech, no i do tego brzmi mało agresywnie. Przygotowaliśmy dzisiaj dla Was ciekawą prezentację, jak może zmienić dźwięk za pomocą samej końcówki układu wydechowego Akrapovic oraz pełnego układu wydechowego. Zapraszam do prezentacji. Odpalamy motocykl w serii. Tak? Ok, przechodzimy teraz do samej końcówki. Piękna karbonowa końcówka Akrapowicza. Jak widać, zostały oryginalne kolektory z katalizatorem, ale dźwięk już jest naprawdę bardzo fajny. A jak już chcemy pójść na grubo i zrobić terror na mieście, to mamy kompletny układ, czyli od kolektorów poprzez końcóweczkę, wtedy jest zupełnie inna robota. Jest ogień!